Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić makijaże z TikToka na chłopakach. Ostatnio na kanale Ernesta wbiliście 5000 łapek w górę i warunkiem było pomalowanie Ernesta, więc przy okazji będzie malowany tutaj na kanale. I mam dla Was dwie propozycje. Jedna z nich to będzie taki fajny, szalony makijaż z TikToka, a drugi to będzie coś typu na studniówkę, codzienny, bardziej spokojny.
Dla mnie makijaż na studniówkę?
No właśnie jeszcze nie wiem dla kogo, musicie albo...
Ale w sensie dla chłopaka makijaż na studniówkę?
No coś takiego.
Jestem nieobyty, ogólnie się stresuję miętówki, że wiecie, tak jak w filmach. Idziecie na przykład do, nie wiem, jakakolwiek dziewczyna i wtedy robicie tak. Jecie Mentosa wtedy, czajcie? Bo to jest film i robię scenę z filmu.
To kto z Was chce mieć makijaż szalony, a kto chce na studniówkę?
Nie.
Ty będziesz miał na studniówkę, bo nie masz brody.
Łukasz musi mieć szalony, bo ma szaloną twarz.
Mhm.
Dobra, to robimy najpierw spokojny makijaż na studniówkę dla Ernesta.
Sorki. Mhm.
Dobra, więc zaczniemy od podkładu. Byłeś kiedyś malowany?
Nigdy w życiu. Kompletnie nie.
Możesz później opowiedzieć, jak się czujesz.
Zróbmy coś z włosami, wiesz? Chciałem kucyka na przykład, albo coś takiego. A jak się to zmywa potem?
Nie zmył.
Płynu do makijażu.
Powinienem ci jeszcze skuć kajdanki.
Ej, dobra, dawaj. Albo nie.
Teraz nałożymy mu korektor pod oczy.
Co? <laughs> Musiałem to rozkminić przez parę sekund.
Śmieszne, że nie można się odzywać, bo to tak, żeby profesjonalnie wygląda.
Zamknij oczy.
Czuję dotyk mojej gałki ocznej. Moje pierwsze wrażenia make-upowe.
Teraz czas na puder. A jaka jest twoja reakcja na to, co się dzieje teraz?
Masakra, już widzę, co się odpieprza. Nigdy Ernesta nie widziałem w makijażu i nigdy on mnie nie widział, więc to będzie...
Ej, nie, byłem malowany. Przecież byłem parę razy w tym Bark Studio i tam zawsze makijażystka maluje.
To nie jest to, mordo, zobaczysz to.
To nie taki makijaż.
Nie? A.
Nie.
Ten będzie serwowny, ja się boję szczerze.
Dobra, zamknij oczy.
O, to wszystko.
Wiecie, że nie wyobrażam sobie, jak teraz wyglądam kompletnie. Są obrócone ekraniki i nie mogę mieć podglądu. Nawet nie wiem, co mam teraz na twarzy nałożone.
Jeszcze nic.
Na razie wyglądasz tak w miarę normalnie, bo masz takie naturalne rzeczy nałożone.
Nic nie widać jeszcze aż tak.
Ale teraz zajmiemy się oczami i już nie będzie naturalnie.
Myślałem, że naturalne rysy. Teraz będzie dopiero pięknie, tak? Nadnaturalnie. Ale malujesz mnie tak jak dziewczynę, czy bez kitu to jest dla chłopaka taki makijaż?
Nie, tak jak dziewczyna.
A.
Tak, bo kobiety są brzydkie, dlatego się muszą malować.
<laughs> Ty to powiedziałaś. Co?
No bo kobiety się malują dla siebie, żeby czuć się piękne.
Po co wam makijaż inaczej? Aha, dla siebie w sensie. Ja dla siebie sram codziennie, bo jest fajnie.
Nieprawda. Ja nie codziennie gram w Brawl Stars na kiblu.
No właśnie, to jest wszystko fajne.
No widzicie? Dobra, teraz zrobimy mu brwi. Nie będę ci ich wyrywać, bo <laughs> to już przesada trochę.
Weź, bo proszę, proszę, wyrwij.
Są idealne.
Nie, błagam, zrób to, naprawdę. Naprawdę, nie, mówię poważnie.
Stary, ale ja sobie dużo razy akurat brwi wyrywałem.
Weź to, zrób, ale nie, zrób to. Poważnie, będzie materiał do filmu.
Po co?
No ale żebym zrobiła mu takie damskie.
Będzie materiał. No tak.
Co teraz robisz?
Teraz maluję twoje brwi.
Ale po co? Przecież są czarne.
No właśnie nie do końca. I kształt poprawiam ten.
Ale kształt jest idealny, jest naturalny. A ja mam się za naturalną piękność właśnie. Przynajmniej w moim przypadku się to sprawdza.
Trzeba poprawić kształt i trochę przyciemnić te brwi.
Ludzie, napiszcie w komentarzu, czy moje brwi wymagają zmiany kształtu? Hashtag Tritsus naturalna piękność. Zobaczysz, że ludzie akceptują mnie takiego, jakim jestem i takiego też mnie kochają. Ej, ale potem mogę się zmyć łatwo, nie?
Tak, easy, przecież ja to robię codziennie. Teraz zajmiemy się konturowaniem twarzy. Będziemy podkreślać policzki, kości. No i ogólnie mam nadzieję, że wyjdzie fajnie.
Ja kisnę na tym odcinku, szczerze mówiąc, ale staram się zachować spokój, naprawdę. Nie wiem kompletnie, jak wyglądam nawet i nie wiem, czy chcę w ogóle wiedzieć. Ej, nie będę patrzył w lustro, ani nie obejrzę tego odcinka nigdy.
Nice.
Dobra, dodamy teraz trochę różu.
No w końcu.
Było za dużo męskości w tym wszystkim.
No.
No i oczywiście czas na rozświetlacz.
Ej, stary, zrobimy lepiej.
O tak, będę jak gwiazda. Co?
Zostajemy w tych makijażach na 24 godziny.
A, po co?
Dobra, teraz czas na najgorsze, czyli rzęsy. Nie lubię robić komuś rzęs.
O, ja myślałem, że już mam.
I raczej dla chłopaka też nie będzie to przyjemne.
Ale mężczyźni nie potrzebują robienia rzęs, bo mają takie jak kobiety po zrobieniu rzęs, każdy mężczyzna.
No co ty? Nie.
Tak.
Nie.
Że niby mamy grubsze dużo?
No mężczyźni mają dużo, genetycznie dużo grubsze rzęsy, stare i lepsze.
A czy ty ma... Ty będziesz miał na pewno, bo ja mam rudo-blond wszystko, więc ja mam ciężej.
I ostatni krok, czyli szminka.
Jakbyś się obślinił.
Mhm. Tak się stało właśnie.
I to jest efekt końcowy naszego makijażu na studniówkę.
Zmieniłem się? A to jest makijaż na studniówkę dla dziewczyny, ale na chłopaku. Teraz dopiero strzeliłem, stary. Pokaż mnie.
Jakieś macie podobieństwo, nie wiem czemu. Idź do lustra, wezmę kamerę. Musisz zareagować w lustrze, nie w tym.
No, idź do lustra.
Nice. Dobra.
O! Ale mi się to nie podoba.
Ej, wyglądasz jak ładna dziewczyna nawet.
No nie ruchałbym, ale nie jest źle, naprawdę wyglądasz nawet.
No, jak taki James Charles.
No!
No słuchajcie, ja mam po prostu ładne rysy, a wystarczyło to po prostu podkreślić przez makijaż. Chyba każdy to rozumie, każdy kiedyś to... Dobra, nieważne.
Teraz czas na Łukasza. Będziemy tutaj robić szalony make-up z TikToka. Myślę, że każdy z was widział taki makijaż z chmurkami, gwiazdkami. Takie, wiecie, dziewczęce sprawy.
Ale kucyka też będę miał, prawda?
W sumie?
Da się, uwierz mi, próbowałem. Jak ćwiczyłem boks w garażu, w podziemiach, to próbowałem i fajny kok mi wyszedł.
No, pewnie.
Tylko że...
Teraz nałożymy trochę pudru.
Boże, ile rzeczy tu leży. To jest... Naprawdę wszystkiego używasz z rana?
No nie, no co ty. Dobra, teraz nałożymy korektor na oczy. Ale będzie ciężko z tym makijażem, bo masz opadającą powiekę. Myślę, że zrobimy oczy po prostu w jednym kolorze, żeby nie kombinować, bo tego nie będzie i tak widać. A zajmiemy się głównie tymi chmurkami, które będą na policzkach.
Ja mam fajnie, bo nie mam twarzy przystosowanej do makijażu, znaczy się urodziłem prawdziwym mężczyzną.
I ten prawdziwy mężczyzna dostanie <laughs> najmocniejszy róż na oczy.
Kurde. No ale z drugiej strony mam taką twarz, że muszę dostać, jeżeli mam różową, no to muszę coś mocniejszego.
Nice.
Uuu, ale moc.
Mnie to śmieszy, nie widzę siebie.
A no właśnie, jeszcze musimy brwi zrobić.
Masz na całej mordzie brwi, Łukasz.
Mhm.
Wielka brew. To nie jest broda.
Nie, po prostu ja mam za jasne ten do brwi i nie pasuje kolor. Dobra, zostawimy takie delikatne po prostu.
Chodźmy do sąsiada się zapytać, co myśli.
I zajmijmy się tymi chmurkami.
Ja się nie widzę, ale to jest straszne <laughs> pewnie. W sensie na pewno dobrze zrobiony jest ten makijaż,
Nie, robię na szybko.
ale straszne jest to, że jak pójdziesz na ulicę, ludzie pomyślą, że naprawdę robiłaś. W sensie, że robiłem ten makijaż, bo nie wygląda, jakbym sobie dla jaj go zrobił.
Powiem, że jak na taki szybki, to jest całkiem dobrze. Że u ciebie muszę robić wszystko takie trochę większe niż u siebie i jak to jest większe, to tak Nie wygląda jak w moim zamyśle.
To mnie łaskocze i w tym jest problem, co?
O nie!
Tak, zwaliłem. <laughs> Łaskocze mnie to po prostu. Się uśmiałem z tego, że to jest dziwne uczucie, bo to jest takie zimne coś, zaczął łaskotać i się nie da nie śmiać przy tym.
Ale ci się teraz to odcisnęło na całym oku. <laughs>
To będzie tragedia <laughs> make-upowska. To wszystko przez brodę, mówię wam.
Dobra, i ostatni krok to będzie błyszczyk na usta. Weź sobie tak zrób, żeby odcisnąć. Drodzy, więc tak wygląda efekt końcowy makijażu na Łukaszu. Idziemy zobaczyć reakcję.
O!
No.
Yeah! <laughs> Ja pierdzielę! To jest piękne! <laughs> W sensie poważnie! <laughs> Przecież to jest cudowne! To wygląda tak słodko jakoś. Ej, naprawdę, przepraszam bardzo, zamieniłem się w transwestytę i w nocy tak balowałem, że wstałem w takim make-upie. Coś mi się mega to podoba, ale wygląda tak dziwnie. Co to jest? <laughs> W sensie nie mogę się napatrzeć. Szczerze, dobrze ci to wyszło. Przynajmniej ja mam takie wrażenie, nie wiem.
Kreski nie wyszły totalnie.
Nie widziałem u Ernesta kresek, dlatego mam mindfucka zupełnego. Takiego, co tu się na tych oczach stało.
Ale bo Ernest nie miał kresek.
W sensie, nie no, wygląda to, jakby było jednak tak troszkę dla żartu. Mogę wyjść z tym na miasto.
Dobra. Dobra, kochani, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że makijaże na chłopakach wam się spodobały. Piszcie w komentarzach, co jeszcze byście chcieli zobaczyć na tym kanale. Wbijajcie na mojego Instagrama. Linki będą w opisie i może tutaj, na rękach.
Dokładnie, tutaj wszędzie. Ej, za dużo rąk. 6? A no tak, po dwa sociale każdego.
No, tutaj będzie Instagram Ernesta, tutaj będzie Instagram Łukasza. I musicie koniecznie tam wbijać, obserwować i lajkować zdjęcia, bo tam będziemy też publikować na bieżąco, co nagrywamy. Wpadajcie też na ich kanały na YouTubie i zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i widzimy się w następnym materiale. Cześć!